Dzień dobry, dzień dobry. Emiele Elektrikos Emieńczyk z tej strony na kanale Emi ElEmi. Dzisiaj już nagrywam niedzielny trzeci vlog na zapas, bo dzięki Wam trochę też chodzę na spacer. Wiem, że może nudne jest pokazywanie jednej i tej samej okolicy, na przykład dla osób, które śledzą u mnie wszystkie vlogi na jednym bądź na obydwu kanałach YouTube'owych. Ale tu jest tak fajnie cicho. Wiem, że tutaj samochody nie będą jeździć, nie będą mi zagłuszać nagrywania. I to jest takie miejsce, że wiem, że tu będę mieć ciszę i spokój właśnie do nagrywania. Teraz skupię się konkretnie na osobach interseksualnych, czyli tej kwestii konkretnie związanej ze mną osobiście. Jakoś tak się wydarzyło, że gdzieś po trochę różne osoby mnie wyciągały: Emi pomóż, Emi pomóż w tym, Emi pomóż w procesie korekty płci, Emi coś tu załatw, Emi coś tutaj. Tak, Emi przyjmij do siebie, bo nas dyskryminują. No i trochę tak się zaczęła, no, moja przygoda z udzielaniem się, później takim udzielaniem się publicznym również. Ale i gdzieś jednym z tematów, w których się udzielam, jest właśnie interseksualność. Interseksualność dotyczy konkretnie cech biologicznych, płciowych. Podkreślam, biologicznych i płciowych jednocześnie. Tutaj nie nawiązuję do tego, jak się ktoś identyfikuje, tylko konkretnie do kwestii biologicznych. I tych cech może być sporo, to jest całe spektrum szerokie różnych cech, które opierają się na przykład na zapisie genotypu u danej osoby. Ten genotyp jest nieklasyczny, bo u typowych kobiet jest to na przykład 46XX, typowy zapis genotypu, u mężczyzn typowych 46XY.
A u osób interowych występują różne mozaiki genotypowe, czy też konkretnie może chodzić o takie cechy biologii, jak na przykład kwestie hormonalne, hormonów płciowych, czy wszelkie kwestie ogólnie związane z hormonami, w tym hormonami płciowymi. I tutaj też mogą być odstępstwa od klasycznych norm. Jest coś takiego, czy bardziej kontrowersyjnie, mogą to być cechy takie jak gonady i narządy płciowe, czyli tak trochę nawiążę, bo jak ja idę gdzieś na wywiad, udzielam się do radia, do prasy, do jakiejś telewizji różnej, to się mnie pytają, ludzie są przede wszystkim ciekawi, a co ja mam tam na dole między nogami? Oj, słuchajcie, to wcale nie jest zabawne. Tutaj nie ma nic zabawnego w tym temacie, co ktoś ma, wiecie, w kroczu. Chociaż zdarzają się też nieklasyczne odstępstwa od normy, że gonady zewnętrzne czy wewnętrzne są inaczej wykształcone niż u typowych kobiet lub mężczyzn. I to wymaga, czy wymaga, jest taka przyjęta praktyka od przełomu lat 50. i 60. zeszłego wieku, że jeżeli na przykład takie gonady i narządy zewnętrzne są w sporej odstępstwie od normy, to wykonuje się operacje takie korekcyjne, dostosowawcze. I te operacje są podyktowane przede wszystkim właśnie kwestią na swój sposób rozumianej stygmatyzacji takich dzieci, czy później dorosłych interseksualnych, i są podyktowane tym czynnikami kulturowymi, kulturowo-społecznymi, żeby wpasować gonady czy narządy takich noworodków czy małych dzieci do ogólnie przyjętych norm. I tak to już funkcjonuje u nas wiele lat. Przytaczam teraz fakty. Aktywiści interseksualni zwani też interpłciowymi u nas w kraju, działają w taki sposób na rzecz innych osób interowych, aby takich operacji korekcyjnych, uważanych bardzo mocno za okaleczające, jednak chirurdzy w różnych krajach nie wykonywali. Głównie dlatego, że efekty takich operacji są bardzo często dalekie od doskonałości. I tu się wypowiadają same osoby interowe. Zresztą ja znam takie osobiście, takie, które publicznie nie chcą się wypowiadać na temat swoich cech biologicznych. Nie chcą. Z różnych powodów, ale wiem, że w dzieciństwie czy w niemowlęctwie, one same to nazywają, zostały właśnie okaleczone, czy z wewnętrznych gonad, czy ich zewnętrzne narządy zostały przekształcone chirurgicznie, operacyjnie. Jeżeli chodzi o widoczność osób interowych, jak już udało mi się powiedzieć, u nas w kraju to jest trochę jedna z moich działalności, więc ja jestem osobą widoczną, jeżeli chodzi właśnie o kwestię interseksualności, ale nie tylko, bo zakres moich działań jest szeroki. W Polsce jest jeszcze Magda Rakita, z którą udało mi się spotkać osobiście na jej pogadance w Gdańsku na jesieni 2018 roku. I Magda Rakita prowadzi Fundację Interakcje. Jest taka fundacja Interakcja, która zajmuje się, pomaga typowo osobom interseksualnym, czy też interpłciowym. I Magda dzięki też za pomocą fundacji tworzy wsparcie dla rodziców osób interseksualnych, czy też dla dzieci i dla dorosłych osób interseksualnych. Sama fundacja powstała z dużym wsparciem OI Europe, gdyż u nas w kraju Mamy takie czasy, że już od dojścia nowej partii PiSu do władzy dość ciężko jest aktywować niektóre fundacje, które przez władzę, konkretnie przez Krajową Radę Sądowniczą, mogą być uznane za kontrowersyjne czy niewygodne dla władzy takie działania, bądź niesłuszne z różnych powodów. Tutaj przywołam na przykład Fundację Transakcje, w której też w początkowych procesach aktywacji udało mi się uczestniczyć w podpisaniu aktu notarialnego. No i tak trochę pokrążyliśmy po różnych tematach. Dlatego jeszcze raz nawiążę, tak jak w filmie, tam którymś z poprzednich filmów na temat interseksualności, to nie chodzi o to, jak się ktoś identyfikuje, tylko jakie ma cechy biologiczne. Zresztą my się dopasowujemy w zdecydowanej większości, bo osoby interowe przeciętnie identyfikują się jako typowe klasyczne kobiety lub typowi mężczyźni, nie wyróżniają się za bardzo z tłumu, nie udzielają się publicznie. Także jest nas bardzo mało tych, którzy udzielają się gdzieś do mediów czy wypowiadają się w tym temacie. W Polsce, tak jak udało mi się wspomnieć, to są tylko dwie osoby, czyli ja i Magda Rakita. Głównie dlatego, że właśnie taka stygmatyzacja wokół nas jest budowana. No dobrze, tak słowem wstępu można by było bardzo długo opowiadać jeszcze. Tu filmik 12-minutowy. Na ten moment tak słowem wstępu, jeśli tak ktoś chciałby właśnie wiedzieć, taki zarys mieć bardzo ogólny w temacie interowym, to by było na tyle. Pozdrawiam, pa.